W głębi ludzkiej natury tkwi tajemnica wyboru, prostego, a jednak zapomnianego narzędzia, które kształtuje naszą drogę przez zawirowania życia. W epoce, gdzie zewnętrzne siły zdają się narzucać swoją wolę, łatwo zapomnieć o sile, która tkwi w nas samych, w mocy wyboru. To właśnie ten wybór jest kluczem do rozwoju osobistego i duchowego, jest ścieżką, która prowadzi przez ciemności ku światłu, od cierpienia do uzdrowienia. Wybieranie tego, co służy nam najbardziej, jest aktem najwyższej troski o siebie, dalekim od egoizmu. W kulturze, która często gloryfikuje poświęcenie i zaniedbanie własnych potrzeb w imię altruizmu, trudno jest rozróżnić, gdzie kończy się zdrowa miłość własna, a zaczyna egoizm. Jednakże w głębi naszej istoty wiemy, że prawdziwa miłość do siebie nie jest i nigdy nie będzie aktem egoistycznym. Miłość własna jest fundamentem, na którym budujemy naszą zdolność do kochania innych, świadectwem, że tylko poprzez zrozumienie i akceptację siebie możemy prawdziwie otworzyć się na innych. Cierpienie w jakiejś formie dotyka każdego z nas. Czasami jest to ból fizyczny, innym razem emocjonalne zranienia, które wydają się nigdy nie goić. W tych chwilach wybór może wydawać się iluzoryczny, a możliwości ograniczone. Jednak to właśnie w tych najciemniejszych momentach wybór uwolnienia i uzdrowienia staje się najbardziej istotny. Uzdrowienie nie jest procesem, który przychodzi do nas z zewnątrz. Jest świadomym wyborem, decyzją, aby podjąć trudną drogę naprawy tego, co zostało zniszczone. Każdy z nas ma niezbywalne prawo do wyboru. To prawo jest naszym dziedzictwem, niezależnie od okoliczności, w jakich się znajdujemy. Wybór ten nie jest jednorazową decyzją, ale ciągłym procesem, serią małych decyzji, które razem tworzą mozaikę naszego życia. Kiedy wybieramy objęcie siebie i swojego życia, zaczynamy pisać nowy rozdział w naszej historii. Rozdział, w którym jesteśmy nie tylko bohaterami, ale i autorami. Wzięcie odpowiedzialności za własne życie i uzdrowienie jest zarówno wyzwaniem, jak i wyzwoleniem. Wyzwaniem, ponieważ wymaga od nas, byśmy stanęli twarzą w twarz z, najszy- z naszymi najgłębszymi lękami, bólem i niepewnością. Wyzwoleniem, ponieważ w momencie, gdy to robimy, odkrywamy w sobie moc, o której istnieniu nie mieliśmy pojęcia. Ta moc nie pochodzi z dominacji nad innymi, ale z głębokiego zrozumienia i akceptacji siebie.
Pisanie swojej historii życia z samym sobą w roli głównej to podróż, która wymaga odwagi, cierpliwości i wytrwałości. Nie jest to droga pozbawiona przeszkód, ale każda przeszkoda, którą pokonujemy, czyni nas silniejszymi, bardziej świadomymi i bardziej zintegrowanymi z naszą prawdziwą esencją. W tym procesie wybór staje się naszym najwierniejszym towarzyszem, przewodnikiem, który pomaga nam nawigować przez skomplikowany krajobraz ludzkiej psychiki. Wybór jako narzędzie rozwoju osobistego i duchowego jest zarówno prosty, jak i głęboko skomplikowany. Jest prosty, ponieważ zawsze leży w naszych rękach. Jest jednocześnie skomplikowany, ponieważ wymaga od nas, byśmy zanurzyli się w głębinie własnej duszy. Ważne jest, żeby skoncentrować się na tej prostocie i nadmiernie nie komplikować swojego życia. Ale to właśnie w tej podróży w głąb siebie odkrywamy, że wybieranie tego, co nam służy, nie jest aktem egoizmu, ale najwyższą formą miłości własnej. I to właśnie ta miłość własna jest fundamentem, na którym możemy zbudować życie pełne sensu, celu i uzdrowienia. Często działając na autopilocie nie zdajemy sobie sprawy, że nawet najdrobniejsze decyzje kształtują nasze życiowe doświadczenia. Każdy moment jest przesiąknięty możliwościami, a nasza obecność i uważność w tu i teraz otwiera przed nami drzwi do głębszego zrozumienia siebie i świata wokół nas. Żyjemy w czasach, które charakteryzują się nieustannym pośpiechem i bombardowaniem informacji z każdej strony. W takim świecie łatwo jest stracić z oczu to, co naprawdę ważne i pozwolić, aby nasze życie kierowały utrwalone wzorce i działania. Te wzorce, często nieświadomie przyswojone od rodziców, społeczeństwa czy poprzez doświadczenia życiowe, mogą nam nie służyć i nie wpływać na nasz rozwój. Działając zgodnie z nimi, możemy nieświadomie wybierać ścieżki, które nas ograniczają, zamiast tych, które prowadzą nas do wzrostu i uzdrowienia. Uświadomienie sobie, że w każdym momencie istnieje wiele wariantów naszego doświadczenia, jest pierwszym krokiem do przejęcia kontroli nad własnym życiem. To zrozumienie, że mamy wybór nie tylko między dużymi życiowymi decyzjami, ale również w codziennych, pozornie nieistotnych momentach, daje nam moc do zmiany. Kiedy zaczynamy zauważać, czy nasze decyzje są dokonywane automatycznie, opierając się na utrwalonych wzorcach, które nam nie służą, otwieramy przestrzeń do dokonywania ich świadomie, w sposób, który odzwierciedla naszą prawdziwą esencję i troskę o siebie. Praktyka uważności i obecności w tu i teraz jest narzędziem, które pozwala nam zauważać te automatyczne wzorce i zastanowić się nad nimi. Pozwala nam się zatrzymać i zapytać, czy ten wybór naprawdę służy mojemu najwyższemu dobru?
To pytanie, choć proste, ma moc przekształcania naszego życia. Kiedy zaczynamy dokonywać wyborów świadomie, z troską o nasze dobro, każda decyzja, nawet ta najmniejsza, staje się aktem tworzenia życia, które jest bardziej zgodne z naszymi najgłębszymi pragnieniami i wartościami. To, że wybieramy coś z troską o siebie, nie musi znaczyć jednocześnie, że jesteśmy przeciwko komukolwiek. Warto o tym pamiętać. Świadomy wybór wymaga od nas również odwagi, by porzucić to, co znane, ale nie służące naszemu rozwojowi, na rzecz niepewności i nowości, które mogą nas prowadzić do wzrostu. To nie jest łatwa droga. Wymaga od nas zaufania do siebie i do procesu życia, wiary w to, że każdy krok, nawet ten najbardziej niepewny, jest krokiem w kierunku pełniejszego, bardziej autentycznego życia. Podsumowując, każdy z nas stoi przed nieskończoną ilością wyborów, świadomych i nieświadomych, które razem tworzą tkankę naszego życia. Uświadomienie sobie tej mocy wyboru i praktykowanie uważności, aby dokonywać tych wyborów świadomie i z troską o siebie, jest fundamentem, na którym możemy budować życie pełne sensu, celu i uzdrowienia. To jest droga, która wymaga pracy i determinacji, ale jej nagrody są niezmierzone. Życie, w którym każdy wybór jest odzwierciedleniem naszej najgłębszej prawdy i esencji. Jeśli chciałabyś się nauczyć korzystania z tego narzędzia, jakim jest wybór, to zapraszam do mnie na konsultację online. Link do konsultacji znajdziesz w opisie mojego profilu lub też pisz na kontakt małpa love coaching kropka p l. Skomentuj, polub i udostępnij to nagranie, proszę, jeśli ma ono dla Ciebie wartość. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie, pozdrawiam miłość w Tobie.